Siema YouTube. Dzisiaj wjechała żywica. Dokładnie ta Remers. Posmarowałem nią ściany, zatopiłem siatkę. Co wam mogę doradzić, jeśli chodzi o to? Dobrze wymieszać. Producent zaleca, żeby 3 minuty tam mieszać. I później trzeba zapierdalać! Tak, zapierdalać, bo kurwa pół godziny i to się robi twarde. A szkoda, bo chyba między 6 a 8 stów kosztuje takie wiadereczko, a tam są 3 komplety. 3 komplety starczają na, powiedzmy, jeden worek wystarcza mi na 3, na jakieś 7,5 metra. No nie wiem, czy to dużo, czy mało. Dobra, trzeba jechać do domu, bo tam pewnie stara czeka z obiadem. Pozdrawiam ją przede wszystkim, bo pewnie ogląda. Miłego weekendu.